Szukałem miejsca, które, które się różni od innych. I chyba znalazłem. Zaproszę Cię do środka, będziesz zaskoczona. Jesteśmy w miejscu, które się nazywa ArtFolwark Wojnowo. W obiekcie otwarto pierwszą w Polsce, pewnie jedną z nielicznych w Europie, instalacji wenezuelskiego artysty Rafaela Soto. Fajnie, że są ludzie, którzy próbują jednak te rzeczy, które umierają, przywrócić do życia. Właściciel tego miejsca idzie w tą stronę, by nie być powtarzalnym, by każdy projekt mógł być inny. Stąd instalacja, przez którą przeszliśmy, która ma Ci uruchomić zmysły. Przestrzeń do pomysłów jest przeogromna. Jesteśmy w pustej sali i to jest celowy zabieg. Wchodzisz jako organizator wydarzenia i uruchom wyobraźnię. Zastanów się, jak chcesz to wykorzystać. No to Ci pokażę, co stworzyła Ania Matuszewska. Każdy pokój jest inny, dający możliwość wyjścia na taras. ArtFolwark Wojnowo położony jest trzydzieści kilometrów od dużego miasta, ale w Puszczy Zielonce i to nie jest cisza na zamówienie.
No właśnie.
Najbliższa miejscowość, w której usłyszysz pewnego rodzaju hałas, to jest Murowana Goślina. osiem kilometrów stąd.
Wiesz, aż się boję przyznać, bo moja wyobraźnia zaczyna mi tak pracować, że praktycznie nie mam ograniczeń, bo na tu i teraz zrobiłabym po prostu tutaj wszystko.
To wnętrze daje naprawdę wiele możliwości. Ciągle to podczas naszego spotkania powtarzam. To nieograniczona wyobraźnia powoduje, że eventy w tym miejscu, wydarzenia mogą mieć zupełnie inną formę. To jest obiekt, który ma otwierać ludziom głowę na nieszablonowe myślenie. Wzbudzać u nich potrzebę szukania, zaspokajania estetycznych przeżyć, uwalniania emocji. Mają docenić piękno, mają docenić zieleń, mają spotkać się z tą zielenią, żeby się wyciszyć. Ci, którzy tu przyjadą, mają dostrzec wartość siebie.